No, dzień dobry, witam wszystkich zaglądających na mój kanał. Witam serdecznie. No i tak jak zapowiadałem kiedyś, chcę pokazać nowy kurnik. Otóż kurki dzisiaj puściłem na próbę. Jeszcze bałagan jest, nie posprzątałem, ale dobrze, bo jak one odgarną, to tam jakieś robaczki są, dżownice. I oto ten kurnik. Zaraz jeszcze tutaj mam piłę. O, i ten kurnik nowy. Tam jest wolierka na, e, na gołąbki i na papuszki u góry. Tu na dole. O, a tutaj na dole są okna, które są uchylone. Jest yy, do wietrzenia. O, tu jeszcze rama została. No, tutaj jeszcze troszeczkę bałaganu jest, tu jest ogrodzony. No, podwyższone jeszcze ogrodzone. Ta siatka taka kretowa, niewidoczna jest fajna, bo niewidoczna, a jednak jest ta kratka, żeby kury yy, nie podfrunęły i nie poszły sobie na zewnątrz. O, i teraz pokażę. To jest część pierwsza, połówka. O, do tych, do tych okien, do połowy okien, do jednych okien. O, tam dzieli połówka i tutaj są, zaraz pokażę, tutaj są kurki młode. Młode leghorny. Tutaj ta czarna, zapomniałem jak ta nazwa się nazywa. I o, i tam zobaczcie Państwo, już jajeczka silki składają. Silka składa jajeczka. Yy, nie wiem kiedy siądzie. Muszę poprawić ten, tą grzędę. Nie grzędę, tylko ten, ten, ten yy, na gniazda, na, na jajeczka. Już, już robię nowe. O, i tam jest siatka i tam jest drugi kurnik. Zaraz przejdziemy do tego drugiego. O, tak po szybko, szybko, szybkiemu, żeby ten filmik długie, długo nie trwał. O, tam wejdziemy. O, tych na razie nie wypuszczę, a może zaraz wypuszczę. Zobaczę. O, a tutaj jest, są papuszki, nimfy. Cztery i, i kalifornijskie e, przepióry. E, tam dalej jest siateczka. O, tu jest siateczka, która grodzi e, i, i e, kury, które tam są nioski już dorosłe, a tu są młode kokoszki. E, one później zostaną e, połączone. No.
Tutaj i teraz tutaj furteczka jest. Zaraz ją prze-, przejdziemy. O, zamkniemy ją, żeby nie, nie przeszły tam na tamtą połowę. O, a tutaj zobaczcie, tu jest ta też siatka kretowa, żeby nie było widać za bardzo. I tutaj jest też taka wolierka. No to muszę posprzątać po tym kurniku jeszcze, ale tak mi się spieszyło, tak tęskniły kurki, żeby wyjść. No i tego. Tam jeszcze siatka, a tutaj jeszcze, tam gdzie są te słupki, o, dookoła, tam wezmę, podłączę pod pastucha elektrycznego, no bo tutaj mi się dostaje, dostaje mi się lis. Kiedyś miałem tam w tamtym kurniku, to no dwa razy mi zaatakował. Trochę zniszczył mi. O, jak już pogrzebały. O, proszę. Proszę, jak już pogrzebały. Kogut aż się denerwuje, że im przeszkadzam kurkom i jego kurkom. O, proszę, jak tam ile, ile tam kurek pod tym drzewem poszło. O, bo co tam jest? Tam jest dużo tych ślimaków. I białko, białka mają dużo. No wejdziemy teraz, o, tutaj jest wolierka. O, tutaj jest na papuszki, które sobie tam wychodzą, przegródka. I na gołębie. Papuszki już widzieliśmy. Teraz zobaczymy gołębie. O, tu jest ten stary. No poczekajcie, teraz ja mówię. I, i tutaj jest stara, stara, stara te, yy, na, na te, na te, na te siedzenie, na tych znoszenie jajek wyrzuciłem. Zrobiłem nową, tam też zrobię w tamtej połówce. O, a to jest. No dobra, poczekaj. A tutaj jest druga połówka. Jeszcze szarówka taka jest to. Druga połówka. No, zrobiłem grzędę. O, taką ładną. U góry taki daszek, żeby się śli-, żeby się ślizgały, jak tam wejdą. Bo strasznie, strasznie, e, strasznie, e, prze, prze tego. Strasznie brudzą, wchodzą tam na ten. Zrobiłem. O, i tutaj gołąbki. O, już tutaj jest ciemnawo, to gołąbki, które są, siedzą. Tam je na dole. Poczekaj, teraz ja mówię. O, tam na dole siedzi e, samiczka. Nie wiem, może jajka zniesie. Co się przymierza. O. A może zapalę światło. Może będzie lepiej widać. Nie, kurki. O! O, proszę. O, a tu te gołąbki. O, to są bocian łapciaty i siwki. E, nie łapciate one. A tu.
O, i tutaj siedzi, i tutaj siedzi na dole. Tam mają gniazda, a tutaj siedzi. I to taka wolierka. O, i tam wyjście mają na zewnątrz. Fu, na zewnątrz tą wolierkę. O, a to jest moja przyjaciółka. Moja, moja przyjaciółeczka, która bardzo, bardzo lubi. Ona spaceruje nam ze mną, na, na spacerki chodzi, prawda? Malutka. No, one cię ganiają tu kurki, nie? No, bo jesteś jeszcze młoda. Idź sobie, idź sobie na dwór. Na dwór, chodź, chodź tutaj na dwór, na wybieg. Yy, to tyle by było. O, i tu kurki na wybiegu. No nie zostało jeszcze z godzinka. Z godzinka i, i, i już się robi szarówka, ale takich przyzwyczajam. Pierwszy raz, pierwszy dzień dzisiaj, pierwszy raz yy, wyszły, jak już tak siedziały. O, o, kogut już szaleje, już dostał wigoru, o, o, o. No, proszę. Będą jajeczka na, na, na inkubację. Yy, no i tyle, co jeszcze tutaj chcę zadaszyć tą górę. Ze względu na to, że, że tutaj tym, o, tym gołąbkom chcę zrobić tutaj wyloty, żeby one sobie tutaj latały. No, z kurkami razem. No i sobie tak polatają, polatają. No i zawsze te skrzydełka sobie przewietrzą, że tak powiem. O. Także tutaj o tyle, co, co, co mam. No jak się co zmieni, sobie zadaszę, to jeszcze raz może filmik puszczę jakiś dziesięciominutowy. No bo jednak będę musiał, będę musiał to zrobić. Oczywiście tutaj muszę posprzątać, ale się tym nie spieszę, niech sobie kurki tam oddrapują, bo pod tymi to są zawsze dżownice czy jakieś ślimaczki tam się e, domowią, niech sobie odgarną, a, a po, później to pozbieram. O, zobaczcie, jak wygrzebują spod tego. O, i trawkę tam została zielona jakaś. No i sobie pojedzą, wyczyszczą to, tutaj zielonego nic nie będzie. Chociaż dużo nie ma, bo tutaj były, o ten, ta leszczyna. No tą leszczynę też wytnę do wysokości tych słupków. No i ona, później daszek dam, sieć. Sieć rzucę, bo mam taką sieć pięć na pięć centymetrów. Myślę, że gołąbki nie przejdą. No, mam nadzieję, że nie przejdą, zobaczę. Muszę tak przymierzyć się, czy one przejdą, czy nie. Żeby nie, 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 nie tego, nie wyszły na zewnątrz, bo później będą miały ciężko wejść przez tą sieć. No o, i proszę. O, i proszę. Jak koguty pilnują. Dwa koguciki. Leghorny. No, nie wiem, czy to czysto rasowe są, no ale wygląda na czysto, może nie czysto rasowy, ale wygląda na jakiegoś przyzwoitego. No, daję tutaj, o, a ten drugi. No ten drugi to nie wiem. No też większy od niego trochę.
O, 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 o. I zaatakował moją kurkę. Naj, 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 najpiękniejszą, najukochańszą, najspokojniejszą. O, taka spokojna kureczka, że... No ale to, to samo życie. No na tyle bym tutaj więcej się nie odkaniam, bo już jest prawie dziesięć minut. No dość dużo. I, i tak. No i tutaj jeszcze mam, że tutaj tą drugą, tutaj mam piłę. Muszę jeszcze trochę naciąć. Jak już natnę, to wyrzucę to wszystko. Tutaj mam też takie plandeki. Tutaj mam kawałki drewna, które mi się jeszcze przydadzą. Drabina, jedna, druga. No i tu kamerka. A kamerka po to, żeby... O. Yy, kamerka po to, żeby tego lisa yy, wychwycić. Kiedy i jak, gdzie on wchodzi. Chociaż wchodzi on tamtym narożnikiem, gdzie, tam gdzie jest, yy, to jest chyba gruszka, no tam gdzie jest ta gruszka. W tym narożniku on, on, on tam kiedyś wchodził, ale tam zrobiłem, zrobiłem taką pułapeczkę, żeby go odstraszyć. No i jakby, jakby, no już go, nie wiem, no nie widzę, tam mi dziurę zrobił w tej siatce, ale to muszę ją tam zakleić. No zobaczymy, no może, może mi ta pułapka, ta foto, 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 foto pułapka czy fotokomórka mi się e, e, tam nagra ten lisik, którędy on tutaj będzie buszował. No niestety, no tu trzeba teraz trzeba przypilnować. No i tak. Dobrze, to na razie tyle. No, do widzenia, dziękuję.